TikTok dziewiętnastego stycznia zostanie zablokowany w Stanach Zjednoczonych. No chyba że coś się nowego wydarzy. No i teraz jakie będą konsekwencje wejścia w życie tego zakazu, bo co niektórzy twórcy mówią, że aplikacja kompletnie zniknie, niektórzy mówią, że w zasadzie nic takiego się nie stanie i wszystko będzie jak po staremu. W zeszłym tygodniu odbyła się rozprawa przed Sądem Najwyższym Stanów Zjednoczonych, no i teraz w tym tygodniu prawdopodobnie usłyszymy, jaką decyzję wydał Sąd Najwyższy. Tylko że to nastąpi albo prawdopodobnie dzisiaj w nocy, albo dopiero w poniedziałek o tym usłyszymy, tak? Więc no po kolei. Jakie są możliwe scenariusze? Po pierwsze, Sąd Najwyższy może zadecydować, że ten zakaz zostanie odroczony kilka miesięcy. A wtedy się może wiele wydarzyć, bo akurat dwudziestego stycznia objąć swój urząd ma prezydent Trump. No i w zasadzie on może wynegocjować jakieś inne rozwiązanie, które zagwarantuje to, że aplikacja nadal będzie dostępna na terytorium Stanów Zjednoczonych. Po drugie, zakaz zostanie utrzymany w mocy, no i efekt tego będzie tego taki, że od dziewiętnastego stycznia aplikacja nie będzie mogła funkcjonować na terytorium Stanów Zjednoczonych, czyli to będzie również oznaczało to, że wszystkie sklepy z aplikacjami, przykładowo Google'a, Play Store albo Apple'a, Apple Store, będą musiały ją usunąć ze swoich zasobów, czyli nie będzie możliwe instalowanie jej na nowych urządzeniach, ale także pobieranie aktualizacji. Czyli w zasadzie dla tych użytkowników, którzy już ją mają zainstalowaną, no to początkowo ona będzie działać w zasadzie bez ograniczeń, tak jak do tej pory, ale z czasem z powodu braku możliwości aktualizowania jej zacznie się zawieszać, aż w konsekwencji przestanie działać. Po trzecie, jest również możliwość taka, że TikTok zostanie sprzedany, w sensie ta amerykańska część tego biznesu, jakiemuś amerykańskiemu podmiotowi, no i wtedy po prostu aplikacja będzie działać. Oczywiście TikTok mówi, że tego nie zrobi, ale równie dobrze to może być blefowanie w celu uzyskania wyższej ceny. Natomiast już mieliśmy oświadczenia strony TikToka, że jeżeli zostanie sprzedany, no to on się nie podzieli na pewno swoim algorytmem, więc to będzie zupełnie inna aplikacja niż miało to miejsce do tej pory. Też jest oczywiście czwarta możliwość i formalnie od dziewiętnastego stycznia TikTok będzie działał nielegalnie na terytorium Stanów Zjednoczonych, a prezydent Trump, który obejmie swój urząd dwudziestego stycznia, no stwierdzi, że on ten zakaz ignoruje i po prostu nie będzie egzekwować tego prawa. Nie będzie przeszkadzać TikTokowi w prowadzeniu dalszego swojego biznesu na terenie Stanów Zjednoczonych. Jest bardziej niż prawdopodobne to, że do tego zakazu zastosuje się Google, jak i również Apple z obawy przed grożącymi im sankcjami finansowymi za nieprzestrzeganie tego zakazu. Równie dobrze na, Następca Trumpa może sobie przypomnieć o tym, że TikTok miał zostać od dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku niedostępny na terytorium Stanów Zjednoczonych, a mimo to nadal Apple i Google miały go w swojej ofercie, co się będzie wiązało z dotkliwymi sankcjami finansowymi. To się przekłada również na pozostałych użytkowników na całym świecie, bo jeżeli Google i Apple usuną go z swoich sklepów, no to nie będzie możliwości ściągania aktualizacji. No chyba że po prostu sobie każdy będzie to ściągał własnym sumptem, ale większość użytkowników jest dosyć leniwych. Także w ślad za zakazem na terytorium Stanów Zjednoczonych mogą wejść zakazy w innych krajach. Obecnie toczą się takie postępowania już w ponad dwudziestu krajach, żeby zakazać działalności TikToka. No i również w Unii Europejskiej od czasu do czasu przebąkiwuje się o tym, że no, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, taka aplikacja powinna być również zakazana na terytorium Unii Europejskiej ze względu na naruszenia przepisów chociażby RODO.